Czystą i nieskalaną pobożnością przed Bogiem i Ojcem jest to: nieść pomoc sierotom i wdowom w ich niedoli i zachowywać siebie niesplamionym przez świat. Witam Was serdecznie w niedzielę, w rozważaniach na dzień dobry. Jak zawsze w niedzielę zachęcam Was do uczestnictwa w nabożeństwie, do uwielbienia Boga. I dzisiaj ten właśnie werset z listu Jakuba, pierwszy rozdział, 27 werset. Taki werset, który często się pojawia w kontekście zachęcania do działań charytatywnych, bo jest tu mowa o wdowach, jest tu mowa o sierotach, o tym, że należy im pomagać w ich niedoli. Jest tu mowa o tym, że to są właśnie rzeczy, które się Bogu podobają. I jest to taki, bym powiedział, werset, który nie jest oczywisty dla większości ewangelikalnych chrześcijan, dlatego że pasuje nam ta końcówka, która mówi o tym, że trzeba się dać, że trzeba się zachowywać niesplamionym przez świat, czyli to taka uwewnętrznienie wiary, to, że wiara jest czymś osobistym, to, że wiara jest czymś, co jest związane z sercem. To są takie wątki typowe dla nas, które my podkreślamy, że i słusznie oczywiście, nic nie mam przeciwko temu, człowiek się nawraca w sercu, odrodzenie dotyczy serca, wnętrza człowieka, to wnętrze się musi odrodzić. Natomiast to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to właśnie to, że to nigdy się na tym nie kończy. Słuchajcie, jeśli to odrodzenie jest prawdziwe, to przemienia całego człowieka. To tak jak Bóg, gdy stał się ciałem, Słowo stało się ciałem, Chrystus, jednorodzony Syn Ojca, stał się człowiekiem, no to zwróćcie uwagę, że On przemienił tą ludzką naturę. Przemienił tą ludzką naturę. To nie był taki po prostu, że ja jestem wewnętrznie Bogiem, ale tak zewnętrznie to takim zwykłym człowiekiem sobie jestem. No nie, no całkowicie nowy człowiek się pojawił. Chrystus stał się nowym człowiekiem dlatego, że odwieczne Słowo właśnie przyjęło postać człowieczą. Mamy drugiego Adama, mamy tego, który może rozpocząć ludzkość na nowo, tego, który wyznacza nowy wzorzec, tego, który posyła swojego ducha, aby jakby czynił to samo i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tego, który zmarł za nas w nasze miejsce i przyjął swoje winy, nasze winy na samego siebie. A więc spójrzcie na to w taki sposób, że jeśli tak jest, że ty tak sobie myślisz, że po prostu nawróciłeś się i w zasadzie na tym koniec, no i że nie ma jakiegoś uświęcenia, nie ma przemiany, ja powiedział, całego twojego istnienia, łącznie z obywatelskim, łącznie z wszystkim tak naprawdę. Każda sfera rzeczywistości w tym momencie ulega przemianie, tak jak każda sfera rzeczywistości uległa przemianie w Jezusie Chrystusie. I zwróćcie uwagę, że ten werset właśnie o tym mówi. On mówi, no okej, fajnie, że jesteś niesplamiony przez świat, ale czystą, nieskalaną pobożnością to nie jest to, żeby po prostu czytać Biblię od rana do wieczora, a potem od wieczora do rana się modlić. Jakkolwiek nie da rady bez modlitwy i czytania Słowa Bożego i przyjmowania tego Słowa Bożego, o czym wcześniej Jakub mówi, być przemienionym wewnętrznie.
Nie da rady, ale to nie na tym polega prawdziwa pobożność. Prawdziwa pobożność polega na tym, że stajemy się nowi w naszej relacji do tych, którzy oczekują naszej pomocy, którym potrzebna jest ta nasza pomoc. I rzeczywistość wokół nas się zmienia ze względu na wewnętrzną zmianę, którą otrzymaliśmy, której ulegliśmy. A więc wiara się musi wcielać, twoja wiara się musi wcielać. Ty, przemieniony, masz być tym kwasem, który idzie i zakwasza cały świat, tak jak KrólestwoBoże jest takim kwasem, który zakwasza, aż się wszystko zakwasiło. Zwróćcie uwagę, nie ma jakichś granic. Nie no, wszędzie ma ten kwas dojść, wszystko ma zakwasić. Także życzę nam właśnie tego, żebyśmy byli kimś takim. A żebyśmy kimś takim byli, to życzę nam właśnie tego, żebyśmy wyszli z naszych domów, wyszli z naszej komory, wyszli z naszych takich ciasnych gorsetów, które sobie gdzieś tam nakładamy w różnych sferach, bo musimy, żebyśmy się spotkali z braćmi, z siostrami, cieszyli się społecznością, uwielbiali Boga głośnym głosem, nie bać się, z radością, z wdzięcznością, pomagać sobie, być ze sobą, wspierać się, modlić się o siebie nawzajem, odważnie myśleć o rzeczywistości. Niech nam właśnie Bóg przydaje takiej wiary. O taką wiarę się modlę i takiej nam życzę. I niech Pan Bóg właśnie dzisiaj taką wiarę w nas zasiewa. Panie Boże, uwielbiamy Ciebie za to, że Ty stałeś się człowiekiem. Uwielbiamy Ciebie za to, że Ty chcesz, żeby rzeczywistość była zmieniona, żeby Twoje królestwo przychodziło. I prosimy Cię, Panie, abyś do tego i nas dzisiaj użył, i tego dzisiejszego nabożeństwa użył w nas do tego, żebyśmy właśnie kimś takim się stawali. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.